Wasza Ekscelencjo, Najdostojniejszy Księże Arcybiskupie. Rada Parafialna oraz parafianie zwracają się z gorliwą prośbą do Jego Ekscelencji, Najdostojniejszego Księdza Arcybiskupa o pozostawienie księdza kanonika Jacka Tosia na stanowisku proboszcza w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Żytowiecku. Żarliwie prosimy o zmianę decyzji, gdyż będzie to dla nas krzywdzące stracić tak oddanego sługę Bożego. Z głęboką nadzieją, ale też obawą patrzymy w przyszłość naszej małej wspólnoty.
Szanowni Państwo, drodzy parafianie z Żytowiecka. Decyzja w sprawie zmiany księdza proboszcza Jacka Tosia została już podjęta i utrzymuję ją w mocy. Chcemy zaradzić wszystkim problemom i oczekiwaniom każdego wiernego naszej archidiecezji. Nie oznacza to jednak, że zawsze spotkają się one ze zrozumieniem i pełną akceptacją.
Sam Jezus, Bóg człowiek przychodzi w Eucharystii. Gdyby ludzie w to wierzyli, tak naprawdę to siły porządkowe musiały pilnować porządku właśnie przed Kościołem. Za chwilę wystawienie Najświętszego Sakramentu i wyruszymy w procesji przez ulicę Żytowiecka. Dlatego też i Eucharystia jest tutaj najważniejsza. Także kapłan jest sługą Eucharystii. O tym powinniśmy wiedzieć. Czy my y, jesteśmy w stanie docenić to, że mamy sposobność bycia na mszy świętej? Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Jest przyjacielem, jest naprawdę przyjacielem. To jest przyjaciel, Którego my przez sześć lat kochaliśmy. O, śpiewaliśmy, żarty opowiadał, no super było, super. Brzuchy nas bolały od śmiechu.
Dziękujemy księdzu proboszczowi za to, że pokazał nam, że można być również nie tylko księdzem, ale również człowiekiem, że pokazał nam, że jesteśmy równi i możemy wspólnie dużo zdziałać.
Przychodząc tutaj, wyremontowałeś, odbudowałeś wszystko to, co było zaniedbane przez ten czas, przez ten okres. Nie tylko wyremontowałeś kościół, nie tylko wyremontowałeś probostwo, ale podbudowałeś, wyremontowałeś naszą wiarę w księży zdrówka, przede wszystkim cierpliwości, spokoju, wiernych Tobie dobrych parafian. Z całego serca Tobie tego życzę.
Księże proboszczu, dziękuję księdzu za to, że ksiądz był zawsze wyrozumiały i że dzięki księdzu chciało nam się chodzić do kościoła.
Dziękuję księdzu Jackowi za troskę, okazałe serce i opiekę oraz za wyjazd do Lubasza.
Kochany księdzu proboszczu, serdecznie Ci dziękuję, że dzięki Tobie zostałem ministrantem. Jest mi bardzo przykro, że musisz odejść.
Sam służyłeś?
Tak.
I, w, i trudno było wtedy?
No, ale to nie było w niedzielę, tylko w jakiś tam dzień, chyba w piątek.
I co ci powiedział wtedy?
No, pochwalił mnie, że wszystko dobrze zrobiłem. Proszę księdza, lubię księdza dlatego, że był ksiądz dla mnie miły.
Lubię księdza za to, że ma ciekawe kazania i nie wyzywa, gdy ktoś popełnia błędy.
Księże kanoniku proboszczu, my jako służba Kościoła bardzo serdecznie dziękujemy za współpracę. Było nam bardzo miło współpracować. Mnie na górze, ja oczywiście dziękuję w imieniu również mojego taty, z którym ksiądz proboszcz miał okazję współpracować.
Dziękuję bardzo księdzu proboszczowi za miłe przy, z nim pracę. No i bardzo mu życzę dużo zdrowia, no i obfitych łask Boży od Matki Bożej.
Znad oceanów do mnie wołasz, gdzie Każdy krok niepewny jest. Ty jesteś tam, gdzie niewiadoma, tam znajdę grunt dla wiary mej. I będę wzywać imię Twe i ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się na duszy pokój w Tobie jest. Gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też. O, mój strach utonie w Twojej łasce, bo ręka Twa prowadzi mnie. I Ty mnie nigdy nie zawiodłeś, wiem teraz też.
Dziękujemy księdzu za nasze dobre serce, za to, że był z nami i za to, że pokazał nam, jak można być dobrym człowiekiem.
Dziękujemy no, za to, że był z nami, że zrobił wiele dla Kościoła. Dziękujemy za to, że, że po prostu był, że był jak przyjaciel.
Życzymy mu szczęścia, powodzenia, żeby trafił na takich dobrych parafian jak my i żeby nie zapominał o nas. Zdrowia i wszystkiego, czego on sobie sam życzy.
Błogosławieństwa Bożego.
Błogosławieństwa Bożego.
Dziękujemy, że objął naszą parafię wtedy, w tych trudnych czasach, kiedyśmy byli jako parafia rozlecona. Po prostu nie było takiego księdza w tej parafii jak do tej czasu.
W sumie można powiedzieć, że ten ksiądz połączył pokolenia, nie? Pokolenie młodych, starszych, reaktował, reaktował się, można powiedzieć, Caritas, które fajnie, prężnie działa. No taki budowniczy, nie? Budowniczy potrafi zbudować tą atmosferę, e, przyciągnąć ludzi, e, zainteresować. No jest to taki człowiek, który, który był tutaj potrzebny.
Musimy bardzo podziękować, że w ciągu tych sześciu lat proboszcz zjednoczył, można powiedzieć, parafię, jak i również spowodował, że bardzo dużo osób powróciło na łono naszego żytowieckiego kościoła. Całe probostwo odnowił, przed probostwem, dach na kościele, w obydwu kościołach w Łęce Wielkiej i w Żytowiecku nagłośnienie, oświetlenie, jak i również dokonał tego przede wszystkim duchowego zjednoczenia parafii, która była bardzo rozbita.
Lubię Jacka, ludzi.
Żebym u niego nie pracowała. Zgodziłam się, ale pod warunkiem, że jeśli się tam nie będziemy zgadzać albo coś, to zrezygnuję.
Ale zawsze się zgadzaliście, tak?
No przeważnie.
Byliście w tej samej myśli.
No przeważnie, bo takie wspólne zainteresowania, bo i ogródki, i, <laughs> i takie tam dekoracje wspólne razem, nie? No i, i pyta się mnie, czy wiem, jak się kupuje sandały po katolicku. Ja mówię, no nie, nie. I na środku tego sklepu mi klęczy, nie? Założył sandał nowy i klęczy, czy się zgina, nie? Jak się tutaj zgina dobrze, to znaczy, <laughs> że jest dobry, że się nadaje, nie?
Ja chcę ufać Tobie.
Ale po tych sześciu latach e, po ludzku no żal odejść, nie? Spojrzał trzy razy na mnie, jak kiedyś Kaszpirowski z telewizora. Nic nie musiał mówić. To masz iść, po prostu masz tam iść.
Księże Jacku, nasz drogi przyjacielu, sześć lat temu nie odmówiłeś nam i nasze drogi się spotkały. Staliśmy się jedną ponad tysiąc sześciusetosobową rodziną. Poprowadziłeś nas, wlałeś nadzieję w nasze serca, odbudowałeś. Odnaleźliśmy dom tam, gdzie wcześniej była ciemność i pustka. Podnieśliśmy oczy ku niebu, zaufaliśmy Ci. Nasze wspólne dzieło jest efektem trudu, zaangażowania i współpracy, z której jesteśmy bardzo dumni. Jesteśmy silni i otwarci na miłość Boga, ponieważ Ty nas tego nauczyłeś. Będziemy żyć dalej tak, jak Ty nam pokazałeś. Zawsze będziesz naszym księdzem, bratem, przyjacielem i przewodnikiem. Dobroć i życzliwość, którą nam okazałeś, będzie nas umacniać i prowadzić w tym trudnym czasie pożegnania. Drzwi naszej parafii zawsze będą stały dla Ciebie otworem, a my zostaniemy tutaj, by powitać Cię, gdy znów się spotkamy.